Czy słyszałeś o cudzie słońca nad Filipinami, którego świadkiem był Jan Paweł drugi? W styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Jan Paweł drugi przybył na Filipiny. Na mszę świętą w Manili przyszło wtedy ponad pięć milionów ludzi, największy tłum w historii Kościoła. W pewnym momencie, gdy papież uniósł hostię, nad zgromadzonymi wydarzyło się coś niezwykłego. Świadkowie mówili, że słońce zaczęło wirować, zmieniać kolory i błyszczeć jak tęcza. Niektórzy mówili, że widzieli Maryję w promieniach światła. Dla wielu był to znak z nieba, że Bóg potwierdził świętość papieża i jego misję pokoju. Jan Paweł drugi milczał o tym wydarzeniu, tak jak milczał o wielu tajemnicach, które nosił w sercu. Czy był to cud, czy zjawisko optyczne, tego nikt nie rozstrzygnął. Ale dla milionów ludzi tamtego dnia było pewne jedno. Niebo naprawdę się otworzyło. Jeżeli chcesz poznać więcej podobnych historii, zasubskrybuj Archiwum Tajemnic Wiary.